Jak sezon letni, to sezon letni, kochani. Na zewnątrz, proszę, basenik otwarty. Nie ma na razie kąpiących się, ale ja jestem. Trzeba trochę popływać, zacząć sezon, no. Pozdrawiam wszystkich. <laughs> No super, super, ale deszcz pada. <laughs> Ale deszcz pada. Drugi dzień otwarcia basenu i deszczyk pada. Ale jest super i będzie super. A woda jest fantastyko. Chyba podgrzewali trochę. Pada deszczyk, ale to nie szkodzi. Jest fantastyko. <laughs> Pozdrowionka. Do tego baseniku, do tych zdjęć z baseniku na otwartym, no, na otwartej przestrzeni, a więc do tego letniego baseniku, który dzisiaj już zaliczyłem. Chcę tylko powiedzieć jeszcze, bo <laughs> już jestem po basenie oczywiście, jak widać. No i wracam. Pochmurno, nawet kropi deszczyk mały. Pogoda taka, że 17 stopni, ale przy zapowiedzi pogody mówią, jutro ma się trochę przejaśnić. I mówią tak, <laughs> to co ja już podkreślam. A nie wiedzą, ile będzie tak naprawdę. Mówią 21, ale może być 23, a może nawet 24. Pojutrze tak samo. Skąd oni mogą wiedzieć? Będzie jutro albo pojutrze, w końcu będzie na przykład 18 czy 20 stopni. To powiedzą, że jest tyle. Ale już dzisiaj, ponieważ jest pogoda, która im przeszkadza w ich propagandzie, bo jest deszczowo, chłodno, a mamy już początek maja, więc przy zapowiedzi tej złej pogody mówią już o lepszej pogodzie i o temperaturach dużo wyższych, które się prawie że nigdy nie sprawdzają. Tak samo mówili <laughs> pod koniec kwietnia, będą temperatury 30 stopni. Nie było. Było bardzo zimno. Dobra, już nie gadam więcej, wiem, że to was nudzi, ale <laughs> muszę czasami coś dodać, bo nie zapomnijcie, że wciskają nam ściemę. A teraz idę na kawę i zrobię sobie nawet, zamówię kawę bum bum. Pozdrawiam przy piątku i have a nice weekend. <laughs> Kawy bum bum sobie nie zamówiłem, zamówiłem sobie normalną kawę i bardzo dobre czerwone wino.
I uzupełniam płyny. No bo po przepłynięciu 600 metrów, no to trochę się zmęczyłem. Brakuje trochę płynów. Wodę mineralną też wypiłem. Pozdrawiam. Taką mamy pogodę w maju. No comment. A właściwie comment. <laughs> Brak wilgoci. Przegrzanie. Palimy się. Susza. Co tam oni jeszcze wymyślają? A, miałem nie komentować. Pozdrawiam 3 maja 2024. Stoję pod moim drzewem, ale jeszcze ma za mało liści i moknę. Ale to też jest piękna pogoda. Wracam jednak do domu w tym deszczowym dniu i zobaczcie, jak leje. Widać, słychać. Tak leje. Nie mogę nawet napić się drinka na moich ławeczkach. A tymczasem jeszcze raz pozdrawiam. I pamiętajcie, nie dajcie się ściemie klimatycznej, bo jest normalnie, jest nawet pięknie. I jest mokro, i jest chłodno nawet. No i jeszcze rzut oka na moje podwórko, skąpane w deszczu. No cóż, w ubiegłym roku, gdy nagrywałem się w kwietniu, w maju, gdy była podobna pogoda, ale nawet jeszcze chłodniej, i ostrzegałem przed ściemą. Nie uchroniło to od ściemy, bo ubiegły rok uznali, jak wszystkim wiadomo, za najbardziej gorący rok w historii Ziemi. <laughs> Ciekawy jestem, czy już mają zamówione badania u tych tak zwanych specjalistów klimatycznych, którzy kasują miliony za tego straszaka. Ciekawy jestem, jak będzie komentowany ten rok. Prawdopodobnie podobny. Podobnie będzie nowy rok rekordów. Na razie nie udało im się z kwietniem.
Bo zapowiadało się, że już robili na początku kwietnia najbardziej gorącym kwietniem tysiącleci. Ale tak było przez 5 dni. Potem się zrobiło tak zimno jak zimą i odwołali. Całe szczęście odwołali, bo domyślili się nawet ci pseudonaukowcy, którzy kasują miliony od <laughs> zielonych i innych dupków, musieli się wycofać z tego, no bo łatwo było wyciągnąć średnią temperaturę kwietnia i okazało się, że to jest jeden z bardziej chłodnych miesięcy ostatnich 100 lat. Pozdrawiam, nagadałem się dosyta, ale to jest ważne, żebyście się uchronili, <laughs> tak jak ja już się od dawna chronię, od tej ściemy klimatycznej, bo tu chodzi o wyciąganie pieniędzy. Pamiętajcie, wyciąganie od nas pieniędzy, naszych.